Witam, jestem mmichalmpk, to jest kolejny odcinek naszej serii przygód z Minecraft. Tak właściwie to dużo się pozmieniało od ostatniego odcinka, ponieważ nagrywać mi się nie chciało, jestem trochę no nie powiem, że jestem leniwym człowiekiem, bo jeżdżę na treningi itp. Itd. No, właśnie, no, żartuję. Miałem malutkie zdarzenie z Endermanem, więc w nocy nie chciałem nagrywać. Ale dobra. Tutaj creeper latał, więc ja tylko pokażę tak. Przejściowo tutaj tak sobie podrobiłem. Według mnie bardzo ładny pomysł. Tutaj sobie wbijam naszej oświetlonej willi. Tak, mam chleb. Na pewno was to zastanawia, skąd ja to mam. Jak nagle on zdobył chleb? O, i właśnie. To... I oto to! No jak hodowla, czy farma. I teraz druga farma. Potrzebuję trochę dorodków, żebym miał trochę, no wiecie, trochę tych, no materiałów, trochę jedzenia, trochę wszystkiego. To żeby się trochę wszystkiego znalazło. O to mi chodzi. Dobra, to wiem. Tutaj jest hodowla dyni. No, na razie jeszcze nie ma dyni, bo zabrakło pumpkinów. No, nie, nie pumpkiny. Jestem. Usterka, tak. Wielka usterka. Niestety. No to co w tym odcinku? Czy znowu się wybierzemy do kopalni? Tylko teraz sobie zrobię więcej kilof. O, właśnie. Żelazny kilof. A. Nie pożałuję. Jedziemy z tym koksem. 4. No jeszcze trochę z kamiennego. Raz, dwa. This Mary. No. Raz, dwa, trzy. Pierwszy kilof. Raz, dwa, trzy. I drugi kilof. No, dobra. Tak więc, o, właśnie, schować. To sobie odłożę. Dobra. To tak więc wyruszam do kopalni, ponieważ w tym odcinku będę trochę leniwie i posuwiście się ruszał.
Ponieważ jestem trochę zaspany i ale wszystko me gusta, tlepiusta. Kurwa, no się zaczyna robić. Więc muszę się śpieszyć do tej kopalni. No, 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 no. Na, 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 ra, na, ra, na, ra, na, ra, na, na. Nie mam miejsca? Mam. Zadeski, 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 deski, deski. Przed chwilą sobie słuchałem hymnu. Starego hymnu kibiców Śląska. No i masz czasem, żeby najmniejszy wola marki. Ach, jak pięknie strzela pod poprzeczkę bramki. Na, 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 na. No, to była przyczyna mojego drugiego gola, który wpuściłem. Czyli prosto pod poprzeczkę. No, sun się. Potwory, potwory, potwory! Gincie, gincie. Przepadnijcie, przepadnijcie, przepadnijcie. No tak właściwie to była tylko owca. Ach. Chwila, postaram się jakoś ogarnąć te hałasy. Już powinno być cicho. Czemu? Czemu? Z tym? O, dobra. Dy, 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 dy. Teraz sobie wziąłem wiaderko wody na lawę. Dy, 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 dy. Żeby mógł chodzić. A, no, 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 tak, tak, tak. Skromna kopalnia. Ten save. To się teraz będę kopał spiralnie, to zawsze pomaga. Od tego będę cały czas kopał spiralnie. Żeby się nikt nie spełnił. To jest noc. To co najgorsze. Creeper w kopalniach. Albo są endermany w kopalniach? Jak pomyślę, nigdy nie spotkałem. No nie, dyryt. Mój koszmar. Moi koledzy cały czas udają, że kopią dyrtu i idą na podwórko. Dosłownie kopać dyrta. Biorą jakąś łopatę i kopią. No. Czemu nie wziął łopaty? Mój. Już sobie drewno. Tam. No, będę kopał ręką. Kopię ręką. Jestem pudzian normalnie. Coś więcej niż pudzian. Nie wiem, który jest ten poziom. Nie mogę, bo jeżeli dam sprawdzenie poziomu, to spauzuję. Będę musiał sobie zmienić ustawienia. I potem dopiero wam podam seed. Seed mojej mapy.
Ameobi. O, Jesus Mary. Który to jeszcze level? Wiem. Są dźwięki. O. Uuu. Kopalnia. Me gusta, klepiusta. To, co ja uwielbiam. Żeby mi tam kurna żadnego creepera nie spotkał. Dobra, jestem. Chudzia! Jest tu ktoś? No jestem. W kopalni. Żelazo. No nie, zbyt epickie miejsce. Pierwszy raz na tym save'ie odkryłem jakąś kopalnię, a wy mi tu jeszcze kurna mówicie, że tutaj nie ma kopalni, no. My god. Minecraft, nie rób mi tego, bo zaraz się skasuję. Nie zawiódłbym fanów, których na pewno i tak nie mam. Ale o, wągiel. Wszyscy gracze kochają wągiel. Będę wągiel kopał żelazny. Coś mi tak bardziej przypada do gustu. Uuu, muzyczka. Akurat się rozchmurzyło, bo był wągiel. Zawsze obok węgla się znajduje gdzieś żelazo. Nie wiem jak wy, ale ja mam zawsze takie przypuszczenia, bo jeżeli zawsze gdzieś kopię żelazo, to zawsze nad tym jest węgiel. Wągiel. No, mylę się. Gdzieś tutaj musi być żelazo, bo jestem zbyt epicki, żeby to wiedzieć. No, wiem, muzyka za głośna, ale to nie moja wina i że te szepty to też nie moja wina. Pamiętajcie. No to tak właściwie ten odcinek chyba nie będzie tylko zwyczajną kopaniną, gdzie będę kopał w dół. Chwila, cięcie. Puc, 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 puc. To ja może zrobię cięcie i tylko będę kopał spiralnie, a wy tylko potem zobaczycie, okej? O! Lapis lazuli. Kopałem, kopałem, kopałem. Ej, zawsze obok lapis lazuli. Uuu, redstone. A, no pomyliłem się. Uuu, redstone. To i na jakim jestem poziomie? What the Nie wiem, ale redstone zawsze się przyda do czegoś, jak się nic z celów. Gdzieś obok są diamenty, czyli już jestem na takim poziomie diamentów.
Czyli teraz tylko kopać. Bo jakby tego było mało, Minecrafta miliony się wydawało. Tak, plus kilofy. Nie wiem, nie wiem, nie myślę. Jestem zmęczony, śpiący. I to może ja będę robił... Nie, nie będę. Dobra, dobra, to już dokończę te 3 minuty odcinku. O, znowu redstone. To już wolę wyjść, zabić jakiegoś potwora, żebyście mieli podjarę. Jak mmichalmpk uaktywnia jakiegoś potwora. Lepiej by było, gdyby to był creeper. To ja to potem będę rozkopywał, a wy potem to po prostu będziecie widzieć. Dobra, i może spotkamy... Nie, dobra, nie będę... O, tu. Ciekawe, czy ktoś mnie subskrybuje. Potrzebuję dużo subów, ponieważ takie krótkie odcinki to dla mnie jest naprawdę, naprawdę wielki cios w serce. Normalnie czuję się źle, jak na to widzę, jak chcę nagrywać let's playa, a tam nagle jakiś walony limit, bo 45 sekund przedłużyłem. Naprawdę, to jest naprawdę bardzo straszne. I ciszej tam! Dobra, to może ja tu wyjdę i nikt mnie nie zabił. Jest noc. Jestem w puszczy. Choda! La! La! Witajcie, MMIchal przyszedł, kto chce walczyć, ty owco chcesz, no to dawaj. O, nie chciałem cię zabić. Taki zły. Mam teraz syndrom złego serduszka. No gdzie jakiś creeper? Creeper! Dobra, no to nic dzisiaj fajnego nie znalazłem oprócz redstone'a. O, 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 o! No, o, mam pomysł. Koniec tego odcinka musi być wielkie zakończenie. Wiem, że trochę mało tego redstone'a, ale napiszę MM takim niestarannym. Wiem, że to nie w moim stylu. MM. M. Jeszcze jedno M. A, dobra. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, subskrybujcie, komentujcie. Comment and subscribe, subscribe and comment. Liczę na wasze głosy, liczę na wasze subskrypcje. Tak właściwie. No to tak więc, to będzie koniec tego let's playa. Żegnam się z wami i na razie.